Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was filmik, który z pewnością niektórych rozśmieszy, niektórych może oburzy, ale nic co ludzkie nie jest nam obce i chcieliśmy się z Wami podzielić jedną z rzeczy, którą odkryliśmy w naszej drodze do poszukiwania wolności, czy też resetowania jakichś programów i niepotrzebnych rzeczy, które na co dzień używamy. I chcieliśmy się z Wami podzielić taką bardzo prozaiczną rzeczą życiową, którą jest używanie papieru toaletowego. Otóż od dłuższego czasu tego papieru w ogóle nie używamy. Po pierwsze, ekologicznie to jest niepotrzebne produkowanie papieru toaletowego. Po drugie, taki typowy papier toaletowy, już teraz biały, pachnący czy też kolorowy, jest po prostu toksyczny i zawiera w sobie dużo substancji, głównie chloru, dioksyn, jakichś barwników, zapachów, które, słuchajcie, jak <laughs> używamy papieru, ma kontakt z naszymi błonami śluzowymi i ma wpływ na funkcjonowanie głównie, właśnie w szczególności u kobiet, narządów, które się mieszczą tutaj w okolicy odbytu, czy też pochwy. Wydawałoby się, że to nie ma znaczenia i można by było machnąć na to ręką i nie przesadzajmy, ale jednak w pewnym momencie może się okazać, że to ma jakiś wpływ. Oczywiście ciężko to potem stwierdzić, czy to jest przyczyną różnych dolegliwości, ale na pewno nie jest to rzecz obojętna. Nie będę tutaj nagrywała jakiegoś wideoklipu, bo dla niektórych to by było za dużo <laughs> widzieć, jak to się robi, czy otaczać ten temat specjalnie jakąś aurą, ale podzielę się z Wami dwoma rzeczami. Jak to można robić? Jeżeli ktoś nie ma bidetu, to jest bardzo proste rozwiązanie. Potrzebna jest najlepiej tego rodzaju pojemniczek, który ma tutaj lejek. I słuchajcie, to jest bardzo proste. Po prostu koło toalety jest zawsze lejek napełniony wodą. Jeżeli <laughs> potrzebujemy obmyć się od tyłu, czy też zrobimy kupę, to oblewamy się po prostu od tyłu. Natomiast jeżeli, głównie jeśli chodzi o kobiety, jeżeli potrzebujemy od przodu, to po prostu podlewamy się od przodu. Odkładamy ten pojemniczek, myjemy ręce. Bardzo fajną też rzeczą jest zamiast papieru toaletowego zawiesić po prostu ręczniczki. Każdy ma swój ręczniczek, żeby można było się potem wytrzeć z wody, ale tak naprawdę my nawet tego nie robimy, ponieważ to jest tak niewielka ilość wody, która potem pozostaje na ciele, że to momentalnie wysycha.
No i to właściwie tyle. Jak już używać papieru toaletowego, to oczywiście raczej szarego, biodegradowalnego, który nie jest toksyczny. Chociaż też może być, bo może mieć w sobie jakieś substancje, które go zabezpieczają przed wilgocią i tak dalej, więc to też nie jest takie do końca pewne. Natomiast jaki jest plus tego rodzaju praktyki? Jest on taki, że na pewno ja teraz już odczuwam to bardzo, że już nie chcę używać papieru toaletowego, ponieważ papier toaletowy nie czyści odbytu i bardzo spora część kału może pozostać wokół, co jeżeli na przykład już jest taka potrzeba, że muszę tego papieru użyć, to jest dla mnie niekomfortowe po prostu, więc czuję się tak naprawdę czystsza. <laughs> I nie tylko ja. Jest to też bardzo fajna praktyka, jeśli chodzi o jakieś pasożyty, ponieważ pasożyty składają jajka na skórze wokół odbytu i kiedy praktykujemy tego rodzaju podmywanie się, to po prostu pozbywamy się tych jajeczek, tych pasożytów. To dwa. Na pewno dla ludzi, którzy mają jakieś problemy z hemoroidami, czy po prostu mają bardzo delikatny ten obszar, to też jest super rozwiązanie. Nie tracimy pieniędzy na papier toaletowy, nie myślimy o tym, że może musimy go kupić. No i jeżeli przychodzi kwarantanna i są ograniczenia na zakup papieru, to nie żyjemy w strachu, że nam zabraknie papieru toaletowego. To taki żart oczywiście. <laughs> Ale jeżeli faktycznie ktoś miał z tym problem i poczuł się niekomfortowo z tym, że zabraknie papieru toaletowego w sklepie, to jest to też dla niego fajne rozwiązanie. Jeszcze na pewno mamy w sobie całą masę rzeczy, które chcemy spróbować, poeksperymentować z nimi. Ten akurat motyw z papierem toaletowym to dopiero odkryliśmy tu na Kostaryce, ponieważ nasi znajomi, do których przyjechaliśmy, właśnie oni mieli takie pojemniczki w łazience, jakieś ręczniczki przy toalecie. Nie było zazwyczaj papieru toaletowego i się zastanawiałam, o co chodzi z tymi pojemniczkami. No i oni właśnie zainspirowaliśmy się nimi, spróbowaliśmy i okazało się, że to jest po prostu lepsze rozwiązanie dla nas oczywiście. I jest wiele takich innych rzeczy, które jeszcze będziemy próbować. Niektóre te rzeczy są bardziej wzniosłe, niektóre rzeczy są bardziej przyziemne jak te, ale tak jak powiedziałam, nic co ludzkie nie jest nam obce i chcemy się tym z Wami dzielić. To też jest jakiegoś rodzaju temat tabu, a naszą misją jest też trochę łamanie tych tematów tabu. Więc czemu nie rozmawiać o podcieraniu się czy robieniu kupy? No, to właściwie taki krótki filmik na dziś. Nie ma co tutaj więcej opowiadać o tym. Jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, To pytajcie, kolekcjonujemy pytania do Q&A. No, mam nadzieję, że ten filmik Wam jakoś pomoże, <laughs> że był w miarę ciekawy. Taki przyziemny tym razem. Będą też bardziej wzniosłe, nie przejmujcie się. Słuchajcie, jeżeli to, co robimy, Wam pomaga, jeżeli uważacie, że to jest fajne, to pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał. Możecie zostawić lajka, możecie zostawić komentarz, to nam bardzo pomaga się rozwijać. Jeżeli Wam się to nie podobało i uważacie, że to jest beznadziejne, co robimy, to po prostu się żegnamy. <laughs> Zapraszamy na inne kanały. Okej, pozdrawiam Was serdecznie i wysyłam dużo dobrej energii. Pa!